Widzisz tę różową folię bąbelkową i myślisz, aha, kolorowa wersja zwykłej folii. No, nie do końca tak jest. W branży przyjęło się, że różowa to antystatyczna ESD. Róż to tylko barwnik, żeby łatwiej było odróżnić antystatyczną od zwykłej folii. Dlaczego? Bo magazynier czy pakowacz od razu widzi, że to jest właśnie ta folia, która chroni elektronikę przed wyładowaniami elektrostatycznymi. Nie musi czytać etykiety, kolor to wizualny sygnał. Oczywiście zwykłą różową folię bez ESD też można kupić, ale nie będzie rozpraszać ładunków. Bo sama ochrona ESD nie bierze się z barwnika, tylko z dodatku antystatycznego w tworzywie. Ten dodatek rozprasza ładunki, żeby Twoje sterowniki czy elektronika nie padły w transporcie. A sam odcień różu, mocniejszy czy słabszy, nie zmienia właściwości folii. Takiej folii używa się nie tylko przy pakowaniu elektroniki. Laboratoria, przemysł medyczny, automotive, a nawet lotnictwo. Dlatego ten róż to nie ozdoba. Choć wygląda fajnie, to moc jest w działaniu, a nie w kolorze. A folię zarówno zwykłą, jak i antystatyczną znajdziesz na pakujto.pl.